Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a z tej strony oczywiście Age'ku. Dzisiaj wam pokażę jak stworzyć własną Unią właśnie w Age of History 2. Wiele osób mnie to właśnie pyta, dlatego postanowiłem nagrać taki materiał, więc przechodzimy do właśnie wytłumaczenia o co właśnie chodzi i jak to właśnie zrobić. A więc tak, yy, każdy oczywiście yy, grając na przykład w, w właśnie w Age of Civilization w erze, Większość ludzi chce zrobić właśnie ta unia. O co chodzi? W uniach. Może na przykład wybieramy sobie Niemcy. Tak. No i to na przykład. Nie. I pokazujemy nam prowincje jakie chcemy i wtedy, jeżeli je zdobędziemy, to, stworzy to stworzyliśmy wtedy Republikę Weimarską. A więc aby takie coś uczynić należy wejść w Edytor i na, na samym początku wejść w stwórz cywilizację. jest, dajcie stwórz na nową cywilizację i przechodzicie do tego okna no i tutaj wam pokazuję takie coś no i e, do, jeżeli chcecie zmienić właśnie tutaj flagę dajcie dostosuj flagi sobie przesuwacie jak chcecie tutaj macie bardzo dużo właśnie wyborów załóżmy, że ja chcę taką o, o, o takie coś. No, i jeżeli chcecie zmienić kolory, to tak dajcie tutaj i wybieracie sobie kolory, i wtedy tu świetle, jaki macie kolor, nie? No, i tutaj jest na takiej samej zasadzie, nie? No, i załóżmy, że ja chcę takie coś na tle zielonym. Załóżmy. Jeżeli chcecie sobie dojść na przykład jakąś gwiazdę, czy coś w tym stylu, dajcie sobie tutaj nowe pokrycie i sobie wybieracie. To możecie sobie przesuwać tak. Tutaj tak. Możecie zwiększyć długość, szerokość. możecie w skali to dać. Można wyśrodkować, oczywiście. No i tutaj zmienić kolor, nie? No załóżmy, że będziemy mieli chcieli takie coś. No. Tutaj sobie przesuwacie jakie chcecie baretki. To tam... Nie... Ja tego nigdy nie robię, bo to... Mi się nie przydaje. Jak chcecie to sobie zróbcie. Nie. Yeah. No i zapisujecie. A jeszcze musicie dodać nazwę cywilizacji. Nie wiem, załóżmy. Imperium. Zjednoczonej Polski. Dajcie zapisz. Dajcie tutaj zapisz. A jeszcze kolor cywilizacji. Zapomniemy, oczywiście. No, to jeżeli właśnie będziecie takim czymś, to zmieniacie sobie kolor. Nie wiem, damy taki ciemniejszy zieleń. Zapisujecie. No i macie własne państwa Imperium Zjednoczonej Polski. Dobra, drugim krokiem jest wejście w Editor Map. Wybieracie jaką chcecie mapę. My gramy na razie na ziemi 4269 prowincji, naciskacie na nią. I schodzicie na formowalne cywilizacje Nie. No i tutaj macie Jakby tę unie No i jeżeli, chce, jeżeli chcecie stworzyć sobie, tutajcie, Dodaj nową formalną cywilizację. Jeżeli wybieracie... Musicie wybrać się jaką cywilizację to będzie. My jak pamiętacie stworzyliśmy Imperium Zjednoczonej Polski tu sobie schodzicie. A jest tutaj. Imperium Zjednoczonej Polski. No i musi, tu, po tej stronie musicie dodać y, cywilizację, który, która może stworzyć te państwa. No załóżmy, że oczywiście to będzie Polska. Trzeba sobie znaleźć jak nie chcecie, to możecie tutaj sobie wpisać. Polska. Tam jeszcze chyba druga była. zdam że nie było żadnej pomyłki. No i załóżmy, że jakiś, nie wiem, nawet Bangladesz niech będzie. załóżmy. Nie. Nie ma znaczenia. Wybieracie, jakie chcecie. No. No i y, możecie zaznaczyć sobie pędzel i wtedy wybieracie, y, właśnie, prowincję, jakie chcecie. Jakie państwo musi mieć aby stworzyć tą unię, nie? Tutaj macie sobie rysować, tylko musicie mieć pędzel, jak nie dacie to po prostu... Nie? No, tutaj sobie wybieracie Jeżeli wam jest ciężko, jak chcecie na przykład zrobić, że kilkanaście państw naraz To dajecie sobie map, mapę i macie kontury wszystkich państw No, no to załóżmy, że wybierzemy Polskę to możecie sobie wybrać, wybierzcie i wtedy sobie odznaczacie Załóżmy, że dajemy sobie Polskę No i może jeszcze Czechy Słowację no i nawet może nie Ukrainę, nie? No i może no nie wiem i ten Bangladesz tam dam. Załóżmy. Prawda, Tak. I jeszcze ważną rzeczą jest ustawienie stolicy. To załóżmy, że będzie. W Krakowie, ustaw stolicę. No i wtedy dajecie zapisz. No i tak naprawdę to już macie. I żeby sprawdzić yy, właśnie czy yy, wam się to zapisało, to wchodzicie w nową grę. Nie Wybieracie to Państwo, dodajecie sobie. Patrzycie. No i jest. I tu macie oczywiście pokazane jak normalnie, czyli Czechy, Słowacja i Bangladesz yy, Będzie to działało na wszystkich państwach, które zaznaczycie yy, Nawet mogę Wam jeszcze pokazać na tym Bangladeszu Proszę tutaj dodamy Bangladesz. No i macie masz Imperium Zjednoczonej Polski i działa. Dobrze, to ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i będzie Wam pomocny. No i co? I do następnego. Na razie i pa!